No witam Cię serdecznie. Z tej strony podobnie ja, czyli Tomek Hruświcki, trener kolarstwa i fizjoterapeuta. I tak jak ostatnio pokazywałem Ci mój dzień z życia, jeżeli chodzi o poniedziałek, tak dzisiaj chciałbym Ci pokazać to, jak wygląda moja środa, czyli dzień przeznaczony przede wszystkim na pracę kreatywną, na pracę rezerwową i o tym troszeczkę później Ci opowiem. Niemniej jednak wszystko co zaczyna się od tego, że odstawiam po prostu córkę do żłobka i zaczynam ogarniać trochę w domu. Słuchajcie, nie będę ukrywał, że środa jest nie wiadomo jak ciężkim dniem w pracy dla mnie, bo nie jest i takie było założenie, szczerze mówiąc. Gdzieś tam cały czas staram się zachować jakiś work-life balance, chociaż myślę, że każdy, kto gdzieś tam kiedyś prowadził działalność gospodarczą, wie, że jest o to bardzo ciężko i nie do końca zawsze jest sens o to walczyć. W sensie, jeżeli praca jest moją pasją, to ja też nie do końca czuję potrzebę, żeby jakoś super to oddzielać, chociaż próbowałem różnych takich form i nie powiem, jest to fajne, ale czasem ciężkie w realizacji. To, co mi pomaga najbardziej w organizacji pracy, to jest planowanie sobie poszczególnych zadań na poszczególne dni i tak dalej. I tutaj sprawdza mi się przede wszystkim bardzo fajnie aplikacja Nozbe, z której korzystam. W wersji darmowej w zupełności mi wystarcza, więc jeżeli ktoś ma problem z zarządzaniem zadaniami, które często się też powtarzają, to polecałbym sobie sprawdzić.
Więc ogólnie opiekę treningową mam prawie ogarniętą. Sytuacja wygląda tak, że w środę to ja raczej siadam i tak przeglądam z grubsza treningi. To, co rozpisałem dziś w poniedziałek, żeby zobaczyć, wyłapać jakieś błędy, to żeby na to zareagować w miarę szybko. Jak są pilne sprawy, to oczywiście robimy to na bieżąco, ale tak sam z siebie to siadam do tego zawsze na chwilę w środę. Więc księgowość też już mam ogarniętą, bo było tam parę rzeczy do dokończenia. A te opłaty też porobione, rekomendacje też poogarniane. Więc będę powoli się zabierał za rozmyślanie ogólnie nad firmą, nad działalnością, nad wszystkim, co w ostatnim czasie robię, żeby to trochę poukładać, usystematyzować. Cieszę się, że takie rzeczy mogę porobić. I nagrywanie tego vloga to też jest finalnie część mojej pracy. Nie zarabiam na tym. Pomaga mi to w tworzeniu <clears throat> w pewnym sensie jakiejś tam marki osobistej i pokazywania ludziom, jak ja pracuję, przez co jakby potencjalni klienci widzą, jak to wygląda od zaplecza i są w stanie podjąć lepszą decyzję odnośnie tego, czy pracować ze mną, czy nie. Więc to tak w skrócie, po co są przy okazji te vlogi, bo nie mówię, że to jest tylko i wyłącznie jeden cel, ale po prostu chciałem się podzielić rzeczami, które robię i chciałem popróbować trochę, chciałem przełamać trochę strach przed kamerą, który przez długi czas u mnie siedział i myślę, że w ostatnim roku zrobiłem całkiem spory progres. Lubię jakby nie lubię nudy, dlatego robię różne rzeczy w swojej pracy, ale lubię bardzo organizację. Dlatego też postanowiłem pewnego dnia usiąść i usystematyzować sobie tą pracę w tygodniu. I wygląda ona tak mniej więcej, że ja w poniedziałek siadam i poniedziałek to jest jakby 95% fokus na opiekę treningową, na przygotowanie planów, na przeanalizowanie roboty w ostatnim tygodniu, na konsultacje z zawodnikami i tak dalej. 5% zostawiam sobie na jakieś tam działalności social media i tak dalej, wrzucić jakieś tam fotkę, napisać krótki tekst, cokolwiek. Dosłownie pół godziny zazwyczaj maksymalnie. We wtorek idę do gabinetu. <clears throat> I idę na krótko, bo idę na 6 godzin, bez żadnej przerwy i tak dalej, z racji tego, że zawożę i odbieram córkę ze żłobka, więc po prostu muszę wcześniej skończyć. <clears throat> No i ogólnie te 2 dni, poniedziałek, wtorek są dla mnie takie dość wymagające, bo jest to wszystko takie w pośpiechu. I środa dla mnie to jest idealny moment właśnie na taką pracę luźniejszą, na przemyślenie różnych koncepcji, na ogarnianie właśnie takich rzeczy jak blog, podcast, YouTube i tak dalej, bo mnie to ogólnie odpręża, bardzo lubię takie rzeczy. To jest fajne, bo po tych 2 dniach takich mocniejszych mam taki okres rozluźnienia, trochę krótszy dzień w pracy może, jeżeli potrzebuję. I mam przede wszystkim rezerwę na rzeczy, które mi wypadną. I to jest rzecz, którą zawsze sobie zostawiam, bo nagle się okaże, że muszę gdzieś do miasta pojechać, coś załatwić, no i nie ma kiedy. No i wtedy mogę sobie to zaplanować na środę albo przeplanować inne rzeczy na środę, a zrobić to, co muszę zrobić nagle.
W czwartek znowu lecę do gabinetu i tam już lecę na cały dzień, bo to jest zazwyczaj 8, 9 do 20, 21. I tu już nie ma mowy, żebym zrobił cokolwiek innego. Jest tylko gabinet, tylko pacjenci, 100% fokusu na to. No i w piątek działam znowu z planami treningowymi, siadam, analizuję, rozmawiam z zawodnikami, konsultuję się, dzwonię, piszę i tak dalej. No i w zasadzie staram się, żeby ten weekend był wolny. Nie zawsze to wychodzi, bo jak jest dużo pracy, to gdzieś tam w niedzielę wieczorem staram się już siąść do tej pracy i zacząć wcześniej. Niemniej jednak taka organizacja bardzo mi ułatwia pracę, ułatwia mi zarządzanie swoim czasem, zarządzanie swoim życiem. Nie idzie to idealnie, ale pomaga jak najbardziej. Nie zawsze zaczynam dzień od śniadania. <clears throat> Dzisiaj zacząłem od kawki, bo nie czułem jakoś specjalnie głodu. Wczoraj na kolację się dosyć najadłem, więc zrobiłem sobie płateczki przed godziną 11. Wciągniemy trochę kangusków i lecimy dalej. No i tak naprawdę to będzie moment, w którym ja pozwolę sobie Was opuścić, bo siadam na rower, robię trening, gdzieś tam godzina 30, między godziną 30 a 2 godziny na trenażerze. Potem jadę po młodą do żłobka, już, że tak powiem, czas prywatny. Także uciekam zrobić swoje i potem już troszkę odpoczywać. Heja! No i ja wiem, szczerze mówiąc, że jak tak się chwalę, że ja sobie mam taką środę luźniejszą i w ogóle dzisiaj pewnie popracuję maksymalnie do 13, to wielu się będzie wydawało, oto złodziej prywaciarz, nic nie robi, a zarabia i żyje sobie, a inni ludzie tam zasuwają na etacie czy ponad etat i tak dalej. Ale to nie do końca jest tak. Ja w swojej pracy, cała moja praca jest w pewnym sensie kreatywna i wymaga świeżości umysłu. Zarówno plany treningowe, to jest rzecz, którą ja tworzę od A do Z, cała koncepcja, jak i praca z pacjentem to jest też praca taka, że ja muszę wszystko opracować, wymyśleć, dowieść do końca, więc nie chcę z siebie robić jakiejś ofiary, ale jest to praca dość wymagająca tak psychicznie, w sensie siedzi mi na bani, siedzą mi w głowie te problemy ludzi, siedzą problemy zawodników, siedzą różne rozwiązania, czasem mam różne inne sytuacje gdzieś tam z klientami mniej lub bardziej przyjemne, które trzeba rozwiązać i muszę sobie zostawić taką rezerwę, muszę zostawić sobie wentyl bezpieczeństwa, żeby po prostu się tą pracą nie zajechać i żeby robić to nadal z przyjemnością. Więc luźniejsze dni, czasem trochę mniej pracy jest dla mnie naprawdę ultra ważne. W zeszłym roku udawało mi się pracować w tygodniu tak do 33-4 godzin i to było super. Nie robiłem takich 40. Teraz jest trochę gorzej, bo mam tą pracę rozbitą. Niemniej jednak, no nie będę ukrywał, że jak jest robota, jak trzeba coś zrobić, to no pracuję i dzień i noc, nie? I to może nie jest tak widoczne, że ja siedzę przed tym komputerem i klikam, tylko nie wiem, posiedzę do 15, chwila przerwy, zjem obiad, zaraz znowu na godzinkę siadam, potem rodzina idzie spać i gdzieś tam o 22 jeszcze siedzę do drugiej, trzeciej, żeby dokończyć tematy. Ja nie chcę, żeby to było odebrane, że jakoś się żalę czy cokolwiek, bo ja ultra lubię swoją pracę, naprawdę bardzo fajnie mi się pracuje na własnej działalności, ale z jednej strony nie chciałbym, żeby moja praca była takim utożsamieniem kultury zapierdolu, która jest w Polsce i jakby walczę o to, żeby tak nie było i staram się tego pilnować i uważam, że tak nie jest, że staram się zachować ten balans i nawet pracować mniej niż większość, myślę, co nie zmienia faktu, że dzięki temu, że ja pracuję mniej, ta praca jest na wyższej jakości, uważam. Takie jest moje prywatne zdanie. Jeżeli bym pracował więcej, to straciłbym na jakości. W sensie mam pewną pojemność, że tak powiem, w głowie, na przykład ile planów jestem treningowych w stanie w ciągu dnia zrobić i tego nie przeskoczę. Po prostu w pewnym momencie kończą mi się pomysły, kończy mi się w ogóle koncepcja pracy, kończy mi się radość z tego, co ja robię i to by było w szkodzie dla moich klientów, dla moich zawodników, dla moich pacjentów. Więc uważam, że ten wentyl bezpieczeństwa, ta rezerwa jest bardzo potrzebna.